E, numer zamówienia.
No.
Ale nie, to zrobiliśmy panu rezerwację.
No.
No rozmawiał pan e, godzinę czasu z koleżanką i z kierownikiem. To jest rezerwacja.
Ale nic o... Ale nic o kasie mi nikt nie powiedział, żebym zapłacił.
Tylko. Nie wiem. To jest rezerwacja, zarezerwowany to towar sprzętu.
Yy, wczoraj, wczoraj byłem i przyjechałem, miałem potwierdzić do osiemnastej,
No.
że sprzęt, że zamawiam. Nikt mi nic nie powiedział, że z, z, zapłać mi to.
No ja wiem, ale to Ewelin, Ewelina tam wałkowała.
No i co, miałem odebrać sprzęt, a nie zapłaciłem dlatego, że mi nikt nie powiedział, że mam zapłacić. Hello! Przecież bym zapłacił. Przyjechałem specjalnie do Euro A G D, żeby mieć sprzęt, bo była niedziela i pytam się, czy będzie jutro. I powiedzieli, że tak, że będzie jutro. Zamówienie było złożone? Złożone. Dostałem pokwitowanie, że jest zamówienie złożone, ale co się okazuje? Okazuje się, że przy zamówieniu powinienem zapłacić. I nie byłoby problemu. Gdybym po prostu został poinformowany, że słuchaj, masz, za-, masz zapłacić kasę. Ależ normalnie zdenerwowany jestem. I przyszedłem odebrać sprzęt, a oni mówią, no nie, no niestety przecież nikt nic nie zapłacił, przecież powinien pan zapłacić. Dobra, więc dzisiaj będę się męczył GoPro. I najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że byłem wczoraj w Euro A G D dwa razy. Raz, żeby zobaczyć właśnie sprzęt, jaka jest cena. No i okazało się, że ta cena jest bardzo dobra. To muszę przyznać, że tyle co w sklepach internetowych, dlatego mówię, wezmę w Euro A G D, bo myślałem o gwarancji pełnej, żeby już tam tysiąc trzysta złotych kosztuje. Chciałem się spytać odnośnie tej gwarancji. Ale stwierdziłem, że no, wiem po sobie, że te sprzęty inwestuję. Nie wiem, czy dobrze robię, że nie biorę tej gwarancji. Ach, człowiek no, po prostu się zastanawia. Natomiast tysiąc trzysta złotych, no to jest sporo. Aparat kosztuje cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery, same czwórki. No i... E, o, i tutaj prze-, ktoś przechodzi sobie po prostu. O, troszkę ryzykuje. No i chodzi o to, że byłem raz, zamówiłem i powiedzieli mi, żebym do osiemnastej przyjechał i potwierdził. Więc byłem godzina szesnasta, o szesnastej punktualnie przyjechałem, zamówiłem, przyjechałem i powiedziałem, że zamawiam, że decyduję się. Okej, dobra. I nikt nic nie powiedział, że słuchaj, no jest zamówienie, ale najpierw trzeba zapłacić, żeby przyszło. A oni później tutaj zdziwieni są, że, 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 że ja jestem tym zdziwiony. No przecież pan nie zapłacił. Ja mówię, no gdybym wiedział, że ktoś mi powie, żebym zapłacił, to ja bym zapłacił. Mój młodszy brat zamówił matrycę do laptopa, bo mu się zepsuła, no i poprosił, żeby tutaj przysłali do firmy. Natomiast również mi poprosił, żebym otworzył paczkę od razu i sprawdził. I faktycznie otworzyłem paczkę. Tak wygląda dokładnie. Tak wygląda. Tutaj nic nie, nic, nic nie ruszam. Tak otworzyłem przy kurierze paczkę Z matrycą. Tu jest matryca, tak wygląda. Tak jest, tak jest zapakowane to wszystko. O. Tak jak teraz. Więc o uszkodzenie to w ogóle <laughs> nie jest trudno. Tu jest infos, no tutaj to rozumiem, ale dlaczego z tej strony nie było żadnego... Bo gdzie jest matryca? Gdzie jest najważniejsze? No, tak to wygląda. No i sprawdzam nowy aparat, znaczy nowy stary, który mam już od kilku lat. Canon E O S siedem D, którego używam do takich jakichś tam prostszych zdjęć, szybkich, żeby nie, nie marnować, ale nie niszczyć nowe, lepszego sprzętu, droższego. Ale mięśnie mnie bolą. O, on jest za ciężki. Gdybym miał tak chodzić, to za długo bym sobie nie pochodził. No i poradziłem sobie z dźwiękiem, ale teraz odkryłem, czyli już nie ma takich szumów, ale mam inny problem. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Tutaj jest różowa taka kropka, która zostaje w tym samym miejscu, jest cały czas.
Jest tym razem szumy. To są niemiłosierne szumy.
I co to oznacza?
Nie wiem, jak to zlikwidować, już nie mamy czasu.
Że na matrycy coś jest wypalone.
A kiedyś też czytałem wcześniej, jak to zrobić.
Nigdy tego wcześniej nie widziałem. Także moje przygody z różnymi aparatami ciąg dalszy. Czas, czas, czas właśnie poświęcam, który poświęcam na to jest... Ojej, jest duży, ale człowiek cały czas się uczy. Już kiedyś się przyzwyczaiłem do tego, jak robiłem, składałem komputery, bo w ogóle kiedyś składałem komputery i też trzeba było być cierpliwym, chociaż generalnie raczej nie jestem cierpliwy, chciałbym szybciej coś robić, a tutaj niestety, no ale po bólach trzeba dochodzić. Natomiast ja się <laughs> bardzo mocno zastanawiam, czy dobry ja wziąłem aparat, naprawdę. Czy to było dobre rozwiązanie? No ale już jest teraz za późno. Yy, trzeba, trzeba będzie działać, bo ten mały naprawdę będzie bardzo fajny. Chyba że to kwestia przyzwyczajenia. Bo zobacz, no ja będę musiał o, z takim dużym mniej więcej aparatem chodzić. O. Tamten będzie mniej więcej taki, no to może troszeczkę będzie mniejszy niż ten. No ale też będzie duży mikrofon. Kurczę, to dźwigać, komu by się chciało to dźwigać. No ale jeżeli filmy mają być lepsze, to tak musi być. Zdecydowanie. Takie jakieś automaty albo tak jak tutaj, te, co nagrywam teraz GoPro, to nie, to się na sto procent nie sprawdzi, dlatego że nie mam możliwości ustawiania, ponieważ jestem fotografem, więc znam się na manualnych ustawieniach i wiem, jak ustawiać manualnie, żeby było fajnie. Zaraz idę na dwór. Będę nagrywać.
Aha. Y, y, to y, pójdź pod y, <laughs> Biedronkę.
Dobra, wchodź do domu.
Mm.
Przebrać się na trening zaraz masz. Przecież zaraz masz trening, chodź.
O, o.
Już nic nie ma.
Tutaj chłopaki powiedzieli, żebym sam zjadł sobie Belriso krówka, bo im nie smakuje za bardzo. No i, i było tak, że już kiedyś troszeczkę spróbowałem, teraz spróbuję jeszcze raz. Ale wiem, dlaczego było słodkie. Bo to jest słodkie. Aczkolwiek w składnikach mamy mleko, no i właśnie. Bo cukru nie ma, ale jest mleko sześćdziesiąt cztery procent i później jest pemeat mleka.
Ej, Marcel, mogę ten jogurt?
Marcela nie ma. Pemeat mleka. I pytanie, co to jest pemeat mleka?
A ten. Marcel!
Dlatego, że nie ma tutaj właśnie, nie za bardzo widzę cukru. No jest tam coś, pojawiło się. Natomiast to, co jest dziwne, yy, cukrów jest jedenaście gram w stu gramach.
To ciągle.
A to opakowanie ile ma? dwieście.
Patrzcie, jaką nową piłkę kupiłem.
Czyli dwadzieścia trzy gramy, około pięciu łyżeczek cukru. Wyobraź sobie? Około pięciu łyżeczek, tak dobrze?
Patrzcie, jaką kupiłem piłkę.
No, około pięciu łyżeczek cukru jest właśnie w tym produkcie. Zobacz, jak dużo. Jak trzeba uważać.
Uwaga. E, mogę.
Mam wrażenie, że to się po prostu wszystko trzęsie. I wiesz, co jest, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że tak, pojawiają się szumy. Oj, jak ręka jak mi boli. Pojawiają się szumy, to jest najgorsze, ale gorszą rzeczą jest to, że obejrzałem w, y, filmy najlepszego vlogera, czy najbardziej znanego vlogera obecnie, Casey'a Neistata, no i o, jemu się faktycznie trzęsie, tam nie ma, nie ma w tym aparacie stabilizacji, aczkolwiek jest w jakimś tam obiektywie, którego on używa, może być stabilizacja, tylko tyle, że wcześniej tego tak nie dostrzegałem za bardzo, bo on robi dużo cięć. Dwie, trzy sekundy cięcie, dwie, trzy sekundy, no czasami troszeczkę dłużej. I nawet tego nie wi-, Dobra, nagrywam. I nawet tego nie widać, tego, że się to trzęsie i tak dalej, to nadaje dynamiki. I zastanawiałem się, kurde, czy ja dobrze zrobiłem, że wziąłem ten aparat. Problem jest jeszcze taki, że Sony, Sony nie może się otrząsnąć po trzęsieniu ziemi, które było w połowie czerwca i nie wprowadzają żadnych nowych produktów. A gdyby wprowadzili jakiś nowy produkt i który miałby ekranik właśnie z boku, to zmierzałbym do Sony, w stosunku do Sony, bo widzę, że lepsze mają produkty. Canon ostatnio też pokazał nowy aparat pięć D Mark cztery, który będzie kosztować osiemnaście tysięcy i tak naprawdę nie widzę wiele zmian. To, że tam w filmowaniu jest cztery K, jakieś tam inne drobne, że więcej troszeczkę chyba klatek, to nie ma znaczenia. Nie ma już takich, takich przeskoków rewolucyjnych, jeżeli chodzi o, o fotografię.
No i wziąłem sobie ten du- duży aparat siedem D, E O S siedem D, który jest wielką krową. Jak pomyślę sobie, że ten osiemdziesiąt D będzie tylko niewiele mniejszy od tego, to naprawdę zostanę już teraz to prawdziwym vlogerem. Nie z jakimś małym aparacikiem, tylko że z dużym będę chodzić, mięśnie będę ćwiczyć, żeby trzymać i, <laughs> i czym dłużej pracuję właśnie nad tym aparatem, takim dużym, to coraz większe mam wątpliwości. Już nie chodzi o to, że mam wątpliwości, bo na pewno filmy będą lepsze, że to spowoduje wymienność obiektywów i tak dalej, spowoduje, że same filmy powinny być dużo lepsze, no tylko będzie to kosztem tego, że ja będę musiał nosić cały czas sprzęt. I jest pytanie teraz takie, czy ja jako czterdziestolatek, czy ja po prostu się do tego nadaję? Że ja mam nosić taki sprzęt. Czy już nie lepiej, żeby nawet jak coś kupić, w ogóle Miłosz chciał, żebym, żeby on kupił ze swoich pieniędzy tego Canona G siedem, który jest bardzo fajny, małym i gdzie on mógłby też nagrywać swoje vlogi, bo chciałby nagrywać vlogi do saszetki i wrzucić i właśnie nagrywać swoje vlogi. I czy to nie byłoby jednak lepszym rozwiązaniem? Jutro wysyłam do serwisu, mam nadzieję, że jutro wyślę tamten aparat do serwisu i zobaczymy, jak, yy, co powiedzą w tym serwisie. Niemniej dzisiejszy vlog będzie po prostu właśnie o tych wszystkich moich takich dylematach yy, technicznych. Do tej pory zawsze starałem się, żeby były jakieś inne merytoryczne zwią- sprawy związane z wychowaniem, yy, z tym, jak się zachowujemy, my jako ludzie, o kulturze, ale ten będzie odcinek troszeczkę inny. Właśnie będzie o technicznych rzeczach, o tych sprawach technicznych. Zresztą dużo osób się mnie pyta żeby, i mówią, żebym, żebym ja mówił więcej o tych sprawach technicznych. Też się pytacie mnie odnośnie tych moich reszty i mojej reszty kanałów, jak one wyglądają. I, i faktycznie we vlogowaniu myślę o tym, żeby połączyć to wszystko, żeby połączyć to wszystko w, je, w jedno. Tak prawdopodobnie będzie. Zobaczymy. Przyjechałem na trening chłopaków, oni sobie ćwiczą. Piękna pogoda jest, natomiast ja dzisiaj sobie odpuściłem ze względu na to, że weekend był wyczerpujący, bo dwa mecze. No a jutro, jutro trening, także odpuszczam dzisiaj. Właśnie rozmawiam z chłopakami, bo przed chwilą przeczytałem komentarze pod najnowszym filmem i wszystkie są bardzo pozytywne. Ja już o tym, ja się będę powtarzać, ale teraz akurat im mówiłem o tym, że ja nie jestem zadowolony w ogóle. Znaczy, no może nie tak, że w ogóle, ale tak, nie wiem, w czterdziestu procentach, że nie jestem zadowolony z tych swoich filmów, że mogłyby być lepsze. I chłopaki się mnie pytają, no ale Należycie chwalą, to dlaczego? Dlaczego jesteś niezadowolony? I im właśnie tłumaczę, że ja staram się, jak już coś robię, to żeby robić to najlepiej, jak tylko, jak tylko można. I to też jest właśnie uwaga od razu do ciebie, że staraj się robić, jak już coś zaczniesz robić, to naprawdę przyłóż się. I jeżeli ktoś ci będzie przeszkadzać, będą osoby, które będą cię od tego odganiały i mówiły, że nie, że to, co ty robisz, to jest bez sensu, nie poddawaj się. Także tutaj się na razie nie poddaję, ale <laughs> oceniam swoje filmy na razie słabo. Wiem, że myślicie, że moi widzowie myślą inaczej, przynajmniej niektórzy. No ale tak jest, ja od siebie wymagam bardzo dużo i, yy, i ja wiem, że po prostu te filmy będą lepsze, muszą być lepsze. Także będą, będą lepsze. Okej, dobra. Na ostatnią chwilę kupione. Jeszcze zdążyłem. Dzisiaj są Kasi urodziny. No i właśnie zaraz wyjdzie mój największy chyba, jeden, jedna z największych moich cech charakteru, najgorszych. To właśnie to, że ja nie pamiętam o urodzinach. Nie kupuję kwiatów. Kasi pod tym kątem nie rozpieszczam. Eee, zaraz, gdzie mam samochód? Gdzie mam chłopaków? Nie rozpieszczam Kasi właśnie pod tym kątem to jest ten jeden z moich największych minusów, o które Kasia ma do mnie pretensje. No ale niestety nie można być idealnym. Eee, czytałem od najlepszy komentarz, to że GoPro, nagrania z GoPro się podobają, ale wydaje mi się, że teraz wieczorem to będzie lipa, że będzie to kiepsko wyglądać, tak mi się wydaje. A tak, o, tak jak teraz, dlatego, dlatego że jest słaba czułość, I S O tak zwane. Dobra, mam. Dobra, teraz czas pozdrowień. Zaczynamy. Filip Berger. Pozdrowi mnie pan. Filip, pozdrawiam ciebie, zwłaszcza że już pisałeś nie pierwszy raz. Także pozdrowienia dla ciebie, dzięki za oglądanie. Za subskrybowanie również oczywiście. I Rozik, pozdrowienie drugie. Proszę, żeby pan mnie pozdrowił. No i tam moje filmy są takie i takie. Także Filip, nie, przepraszam, Rozik, pozdrawiam ciebie, dzięki za oglądanie. Fajnie, że napisałeś i to mnie cieszy. A jeżeli ty chcesz, żebym ciebie pozdrowił, napisz po prostu w tym odcinku na dole w komentarzu, żebym ciebie pozdrowił. I napisz, co ci się nie podoba. Trzymaj się, cześć. Do jutra. Widzimy się jutro.